Dzień dobry, welcome w Postalu cztery w końcu. Tak, ostatnio w ogóle mam problem z nagrywaniem, bo mieszkam w nowym mieszkaniu i cały czas póki co jestem na przenośnym internecie, który działa tak, jakby nie chciał. Przez co mam straszne problemy ze wszystkim, nawet z oglądaniem filmów, ale nieważne. Skończyliśmy w kanałach i kontynuujemy w kanałach i widzę tutaj duże kupsko. No dobra, nieważne, ale musimy stąd jakoś wyjść, jeżeli dobrze kojarzę. I to mi się zapewne nie uda, a jednak się uda, bo widzę drabinę. Super. Dobra, teraz za bardzo już nie wiem, gdzie iść w tym momencie. Przecież ja tu nie doskoczę, nie ma opcji. Chyba że tu. O, udało się. U, ty, to jednak parkurowiec ze mnie trochę jest. Dobra, jest git. Tylko w sumie nie wiem, co mi dało to przejście tutaj. W tym momencie. A mogę zastrzelić? Ty, on nie zdycha. No okej. W ogóle ostatnio zauważyłem, ten nowy Postal wyszedł i bardzo też bym chciał go nagrać, bo ponoć... Znaczy ponoć, widziałem tylko zdjęcia i tam e, zwiastun tego. Może, może być mega fajny. Dobra, czas to pieniądz, spoko, ale jak ja mam stąd wyjść? Jak tylko się dorobię, co nie potrwa w sumie długo, bo czekam na przelew, to to nagram. I spadłem? Nie spadłem. Dobra, ej, może jakoś tam doskoczę. Ej, co jest? Lewituję. Niczym Harry Potter. Dobra. Hmm. A jakby tak? Nie. Dobra. Ja coś wykminię. Potrzebuję czasu. A może ja mam spalić te kupy?
Here, catch.
Ej. Oj. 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 Jeszcze sp- spadam jeszcze. Czemu woda mnie nie gasi?
Now, that's a lot of shit.
Halo. Czemu woda mnie nie gasi? Teraz muszę na nowo wchodzić tam do góry. A ja nie wiem, jak ja tam wszedłem. A, drabiną, no przecież. Czyli mamy spalić te kupy. Spoko. Bo ja tak w sumie zagadałem się i nawet nie pomyślałem. Wiem, ale tak bywa. Czy ja już nie mam... Serio? A jakby rzucić tam granat?
Here, catch.
Ale no toż granatami dużo nie zdziałam w sumie, bo mam ich mało. Został mi jeden.
Now, that's a lot of shit. Go on.
O, jeszcze mi wypadł, super. Łopatą.
To coś daje? Czy tak nie za bardzo? Daje!
Ow!
Gdzie mój nocnik? Znowu pada? No dobra, spoko, ale nie wiem, czy coś zostało jeszcze.
Oh, that looks satisfying.
Chyba do pełna musi iść, czy nie? Nie, dobra, nie musi. Tu mamy, tu mamy, to teraz te wyżej. Nie no, taka robota to posrana jest trochę, nie? Wiecie, taki żart słowny. <laughs> Śmieszny Dave. Wiem, że nikt się nawet nie zaśmiał. Dobra, poszło. A, jeszcze tamto. Przestań do mnie cały czas mówić, że czas to pieniądz.
Better than a laxative.
Wszyscy o tym wiemy, ale jeżeli masz na godzinę, no to w sumie lepiej jest dłużej to robić. Ale się obrałem od tego. Jestem cały w kupie. Normalnie jak w prawdziwym życiu. <laughs> Hej, to nie jest moje mieszkanie.
Must have had Taco Bell.
No, wkurza mnie to, że pokazują jakby napisy polskie tych tak z dupy tekstów, a nie tego, co mówi na przykład właśnie, co mówi główna postać albo właśnie ten typ teraz. Bo to jest, nie wiem, nie wiem dlaczego tak, czy ja coś zepsułem, pewnie, pewnie tak. E, to już wszystkie, tak? Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Na dole mamy. E, to byłem ja? No na pewno. Dobra. Oj, oj, oj. Dobra. You picked up a shovel. Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz. Ale wydaje mi się, że musimy teraz iść dalej. Chyba. Bo tu już mamy light bulbs. No coś ze światłem. <laughs> Tyle to ja wiem. Serwujesz darowiznę, e, to... Nie wiem, te ich gadanie jest tak bez sensu. Ogólnie pobieram sobie Cyberpunka, bo chciałem sobie przejść jakby na nowo po tych wszystkich aktualizacjach. Ale patrząc... E, patrząc na mój... A to też mogę, czy nie? Chyba nie, no dobra. Patrząc na mój internet aktualny, to w ciągu czterech godzin pobrały mi się może trzy giga? No a ma ich sześćdziesiąt sześć lub sześćdziesiąt osiem, jak się nie mylę, nie? Więc y, fajnie. Co my tu wzięliśmy? Coś z podpalaniem. A weźmy, zróbmy tak.
Here, catch.
A, to nic nie daje, prawda? Polejmy jeszcze gazem. No jak to nie działa?
No dobra, wydawało mi się, że to na tym polega. Ale jednak nie. Czy możemy stąd wyjść w ogóle? Nie, nie możemy.
You having fun? The lighting's on the fritz in this wing, so replace those old bulbs.
Jesteśmy w końcu. Trochę się naszukałem.
I don't know how many of you lunkheads it's gonna take to screw in some light bulbs.
A
Oh, that really does liven
to chyba nie może...
Third guy going in today.
up the place.
Chyba nie może być takie łatwe, że po prostu będziemy sobie chodzić i zmieniać światełka, prawda? To by było zbyt podejrzane. No oczywiście, że coś tu będzie, bo jest pistolet. Przygotujmy się lepiej.
Watch out for that piping hot steam, kiddo. That's the steam.
Mogę? No, aha.
Can't get around it. Maybe you can place something to block the pipe.
Okej.
That light bulb just a little too high for you, shorty? Try piling some things up to get a better reach. You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
Oj, dobra, milcz, bo zresztą japę jak nie wiem kto.
I guess it only takes one of me to screw in a light
A ile, ile ma ich być? Osiem! Tak dużo! No dobra, damy radę, nie? Ale muszę sobie włączyć yy, kalkulator. Co? Kalkulator? Stoper.
bulb.
Dobra. Myślę, że to nie będzie. Hej, to moje mieszkanie? Oczywiście. Cały czas ten hobo.
I definitely need more of that.
Czy to gorzała? Nie. Co ja tam się będę wspinać? On mnie zaatakuje, czy nie?
Ow!
Ty mnie nie będziesz atakował?
Is it raining again?
Ale ty jesteś dziwny, chłopie, nie? Ogółem. Ale będę udawał, że cię tu nie było. Tak chyba będzie lepiej.
You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
Tak super mam fan, jak nie wiem co, zabijam sobie szczury i zmieniał...
And let there be light.
Zmieniam lampy. No, no wskakuj. O, udało się. Myślałem, że się nie uda ogólnie, ale spoko. Co to? U, u, pistolet? Nie, co? Granaty. I fajka. To może się przydać. A weź spinkalaj. Strzelanie w tej grze to jest hit po prostu.
Oh!
O, ja to chciałem zasłonić. O, dobra. Teraz tu. No i picobello, ej. Coraz lepiej mi to idzie. Chociaż stan tej gry to jest jakiś żart.
Hallelujah.
Nawet w dwójce się lepiej strzelało. Czy może nie strzelało, ale jakkolwiek lepiej wszystko się robiło.
You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
Aha, tu jeszcze. Jak ja mogę się tu dostać? Mogę tak, czy muszę iść po to gówno? Mi się wydaje, że ja sobie zrobię o tak. E, I teraz zrobię tak. No i mówiłem, że się uda.
Oh, that really does liven up the place.
Jeżeli ktoś wątpił, to proszę bardzo. Tu jest światło. Tutaj też wszędzie jest. Za to tutaj nie ma. Nawet nie liczę w zasadzie, ile już zrobiliśmy, ale to okaże się jak, jak sprawdzę.
I guess it only takes one of me to screw in a light bulb.
Dobra. Co? Aha, jeszcze dwa. Spoko. Ugiń. Nie, tu, tu byliśmy? Nie, o. Tutaj są te granaty. Jak dobrze pamiętam. Hmm. Kiedy chodzisz sobie po kanałach, a tu martwi ludzie. Do tego
You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
posiadający zeza. I z dużą pupą. Uf, co ja wczoraj wychlałam. Czy to gorzała? Cały czas te same napisy. O, jaki atak zrobił. Ogólnie mam tu szczura ze sobą. Nie, nie oglądaj tego, cypek. Tak, nazywa się Cypek. Niech lepiej zamknie oczy. To tylko gra. O, ludzie znowu. Czemu oni nie mogą sobie tutaj se ich wejść do wymieniania? U, to jest takie wyzwanie, tak? Że, że więcej.
Nobody knows
Nikt nie wie, jaki jestem suchy. Boże. O. No, co jest?
You're the ugliest looking around seen.
Wywaliło mnie w piździet. No, żeby było prosto. Proszę, jest prosto.
You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
Mam nadzieję, że sięgnę. No oczywiście, że nie sięgnę. Jaki ja jestem głupi.
Nobody knows how dry I am.
Tu. Tu. Dobra, no. Boże. Dobra. Teraz tego nie zepsuć. A. Uff. Dało się.
Hallelujah.
Halleluja.
Yeah, that should plug a few holes.
Jeszcze jedno tylko. To już powinno być dobrze, nie?
Ah!
Kurde.
Nice hit.
Pytanie teraz, czy tu? Czy może gdzieś tu? Pójdziemy najpierw sprawdzić tu. Bo stąd wyszedł szczur. O!
A po co macie się tu pałętać?
You having fun down here? Why not finish the job and change the broken bulb?
Tak, mam zabawę. Boże, ile on gada. No właśnie, to, to była moja wypowiedź na twój temat, typie. Oj, oj, oj. Dobra, czyli wyszliśmy tu. To jeszcze tutaj nie byliśmy? Chyba? Czy byliśmy? Byliśmy, bo jest wymieniona. Ale jeszcze jeden, jednej mi brakuje. Hmm, hmm, hmm. Czyli gdzieś ominąłem.
My.
Pokaż, jak wyglądasz. Mogę jej coś <laughs> zrobić? Okej. Nikt tego nie widział. Ja tu tylko robię porządki. Naprawdę. To, co przed chwilą było widać, to jest efekt specjalny. Znalazłem tą ostatnią.
That really does liven up the place.
O, ła, noga mi zdrętwiała.
Got her all done. My second break's coming up, so I'll unlock the entrance now.
Dobra. Mamy wszystko.
As per your contract, I'll send the wages to your job recruiter.
Jasne, na pewno chcę tu pracować. Co to było?
That about wraps it up.
Volunteer fireman. Close. Eee, dobra. Po prostu stąd wychodzimy w końcu, bo kanały to jest jednak nie nasza bajka. Praca, która mi się najbardziej podobała... Chyba to łapanie... Nie. W sumie nie wiem. Na pewno nie ta. Lubię się maczać w gównie, ale bez przesady. Gdzie tu teraz to wyjście było? Z mopem przez świat to jest moje motto, naprawdę. Uuu, nie fajnie. Aha, tak myślałem, że jeszcze będzie może jakiś filmik. Checkpoint reached, game saved. Spoko. O, jakiś alert, gdzie to?
Hmm, I wonder what that could be. Oh, a vacancy is just open.
End day now. Call it a...
And by the looks of it, it's the only room available in town. Well, I'm no closer to finding my car, so I may as well check in for the day.
Eee, a gdzie ten room? No dobra, pójdziemy.
Once I'm all done and ready, I'll just go check in here.
Aha, to jest tak blisko, dobra, spoko. No to lecimy, nie? A będzie może jakaś furka, znaczy furka. Niby furka. By, by się przydało podjechać, nie? Ten ma covida, patrzcie. Ej! Co jest?
Co jest? Co tu się dzieje? Odwaliło mu nogę, ej. Ja to tylko sobie tak chciałem pokazać. Ja jestem grzecznym człowiekiem. Naprawdę. Idę sobie do hotelu. Po drodze może spra- Albo nie sprawdzę. No dobra. Więc idę sobie po prostu z mopem o... do hotelu pomyć podłogi na przykład. Albo... Patrzcie na jego włosy! Jakby chciały być, ale jednak nie mogły, bo tak to w sumie jest w tej grze. O, dom na sprzedaż. Zadzwonimy? A ja w ogóle dobrze idę? No oczywiście, że idę źle i przecież... Oh my god. Weź naszczam na ciebie, co? Ciekawe, czy jak będę szedł z mopem, będą tak, tak się bać. Ula. Ej, patrzcie, jakie mają tanie te paliwa. Diesel za trzy sześćdziesiąt trzy. Nic tylko pozazdrościć. W tych czasach. Na szczęście ja mam na gaz, co i tak dużo nie zmienia. Szczuru, nie odpinkalaj. Patrzcie, typ tam. Jakiś pos-, Czemu we mnie strzelasz? No to typiara jest. Ja nie... Policja już się tym zajmie, patrzcie. Tak się zajmie, że <laughs> ten napis do mnie przemawia. Aż chyba upamiętnię to. Koza. Czajcie, to koza. A to świnia. Ale fajny ty. Dobra, mamy furkę, nie? Więc jest dobrze. Lecimy. Lecimy do hotelasa. Hello. Ja tutaj jadę z dozwoloną prędkością, spokojnie. Nic się nie martwcie. Ciekawe, w jakim stanie będzie ten hotel, do którego trafimy. Hello. Ale patrzcie, jacy mili ludzie, wszyscy się ze mną witają. Ja dobrze trafiłem? No. Dobrze, jesteśmy w hotelu, tak? Mówiłem coś, że mam nadzieję, że ten hotel nie będzie źle wyglądał. To patrzcie na to. Wszystko tutaj.
Ring the bell twice.
Dobra, zadzwonimy.
Got it.
Halo? To jest szczur czy kot? To jest szczur. Przepraszam, czy ktoś tutaj w ogóle pracuje? Czy tak nie za bardzo? Uuu, ale jakie tutaj...
Two rings, and I'm finished for the day.
Uuu! Okej. Okej.
Nie gadajcie, że utknąłem. Ej, no, utknąłem.
Just gotta ding this twice, and I'll be done for the day.
Utknąłem w grze, czajcie? Znowu. Wypuśćcie mnie. Tak, musiałem podjechać tu jeszcze raz. Tym razem już tam nie wejdę, obiecuję. E, zadzwonimy.
Ring the bell twice.
A, czyli to jednak działa. Spoko. I mamy nagle psia, ps, psiaka obok siebie.
Hey, how about some service here?
Hej, jest tu jakaś obsługa?
Ah, our esteemed guest has arrived.
Pojawił się zobacznie obecny środek rekruta zameldować się
Forgive my absence, but your job recruiter has booked you into the deluxe suite, and we were busy preparing your five-star experience.
pięciogwiazdkowego miejsca.
You're surely to be pleased with the spacious accommodations.
To jest podejrzane.
Do you have any questions?
No.
Is there free cable?
I assure you, there are plenty of cables.
How about a complimentary continental breakfast?
Anything edible you can find is free.
Oh yeah, do you take pets?
Oh, don't worry. We accept vermin of all kinds, including yourself.
Aż się boję tego pokoju, naprawdę.
Now, uh, let me show you to your <laughs> room. Have a good night's rest, fellas.
Taka kablówka, że telewizor rozwalony.
And, oh, <laughs> don't let the alley rats bite.
Crap.
Co? Nie no, sądziłem, że chociaż to będzie pokój, a nie podwórko? Ale mamy wtorek, w końcu zaczynamy wtorek. I jakie plany na dzisiaj będą? O to jest pytanie. Ej, pies śpi z tą maskotką.
Beavers and ducks.
Dudę.
The hell? What's this?
Co to ma być?
A ticket for public loitering and vagrancy?
He?
Sentence, community service.
Czyli będziemy robić prace społeczne?
Great. What a way to start the day.
Mhm, telefon.
Hello?
Morning, kiddo. It's the one and only Joseph Below, personally checking up on my star employee.
Pięcio... Mhm.
So, how were the five-star accommodations?
Par... Aha, bo to ten załatwił, ten taki typ gruby, co...
I think a few of those stars might have collapsed already. You don't happen to know of any better places to stay in this town, would you?
Co nam jakby pracę wszystkie ogarniał.
I've got a nice home right here on my lap if you need it. <laughs> But, uh, let's discuss business before pleasure, if you know what I mean. Now, due to an unfortunate expediting of the courts, I'll be taking an emergency vacation in one of those fine non-extraditionary countries for an extended period.
Tutaj się leją.
But don't think I'd be leaving a trusted client of Joseph Below jobless. Your unconventional means have caught the attention of a business associate of mine, and he's most interested in employing your services.
I lepiej mu nie odmawiać. Mhm, ciekawe co to będzie.
It would be wise of you not to refuse him.
Ptak jeszcze mi na łeb zrobił kupsztala. Happy Pets też.
Fajnie by było, jakby jeszcze ten pies za mną wszędzie chodził. Taki mój pomocnik. Coś jak w Far Cry'u piątce było, no i w szóstce też. Super, czyli jaka lista na dziś?
I've uh, set up an appointment today with my associate, and I suggest you don't dawdle.
Spotkać się z tym czymś.
He doesn't like to be kept waiting.
No z tym typem.
My compadre is residing below the border here.
A to tutaj mamy blisko w sumie.
You're gonna have to take a subway ride to get to his side of town.
No i prace społeczne, nie?
Hey, good luck in your future job hunting, kiddo. Just remember, you service the right superiors, you'll go far in this town. <laughs>
<laughs> Pay fine.
Hmm. As long as I'm heading out of town, I may as well take care of this community service sentence. I think I can take care of that here.
Oko mnie swędzi. A.
Well, time to get started.
Aha, czyli to na razie tyle. No dobra, myślę, że to w sumie na tyle by było w tym odcinku, bo nie chcę już go przedłużać. Kolejny... Co jest?
Attention please. This is the Edenson Emergency Broadcast System. Please stand by for a pre-recorded important announcement.
Taki trochę... Taka trochę noc oczyszczenia.
My name is Cornelius Munchenmuff, and as the press secretary for the mayor's office, it is my
Circle, patrzcie, ej. Zamiast Circle K... To co tu jest? J. Co? Ale dobre. Ej, policja, nie. Ja, ja tu tylko z mopem se idę. Dobra, schowałem się, znalazłem zabawkę i myślę, że to na tyle w tym odcinku.
Check this out.
Kolejny na pewno nagram. Nie wiem, czy nawet nie zaraz, bo ciekawi mnie w sumie ten wtorek. Więc na razie, cześć i czołem. Możecie...
Fuck you, asshole.
To nie było do was, tak przypadkiem.
Fuck off.
Ej, nauczyłem się to robić, patrzcie. O, patrzcie, to jest na zakończenie tego odcinka specjalnie dla was. Proszę bardzo, twerk. O tak. Proszę bardzo, proszę. Więc na razie.